Dzisiaj podpisywaliśmy umowę pomiędzy dwoma uczelniami, Zachodniopomorskim Uniwersytetem Technologicznym i Politechniką Śląską oraz liderem konsorcjum, czyli firmą ENERGO-COMPLEX, związaną z organizacją studiów podyplomowych, ale szerzej współpracy przy realizacji projektu, który nazywamy Akademia Transformacji Energetycznej.
To myślę, że stwarza nowe możliwości wymiany doświadczeń i jeszcze bardziej efektywnego kształcenia nie tylko naszych studentów na studiach inżynierskich, magisterskich, ale także właśnie na tych nowo uruchamianych studiach podyplomowych, które będą, myślę, kuźnią nowych kadr transformacji energetycznej.
Myślę, że ta współpraca przede wszystkim zaowocuje tym, że będziemy kształcić specjalistów, którzy będą się przyczyniać do coraz lepszych systemów fotowoltaicznych i tak dalej, które po prostu sprawią, że będziemy w końcu mieli na Śląsku czyste powietrze i Śląsk będzie nazywany nie czarnym, ale zielonym Śląskiem.
Chcemy taką rolę, taką misję chcemy pełnić, ażeby tą wiedzę przekazywać, poprowadzić te osoby, które tym będą zainteresowane, pomóc im taką właśnie niezależność energetyczną zbudować na terenie własnej firmy, powiatu, czy też miejsca, w którym funkcjonują.
Studia podyplomowe to jeden ze sposobów nabycia kompetencji. Kompetencji, której tak brakuje na rynku nie tylko energii elektrycznej, ale właściwie na każdym rynku związanym z całą gospodarką.
Trzy główne cele Akademii Transformacji Energetycznej to: pierwszy to misja społeczna. Chcemy, żeby ludzie wiedzieli, co czeka ich w trakcie transformacji energetycznej i jak ją skutecznie przeprowadzić. Drugi element to chcemy budować kadry, które będą mogły sprostać wyzwaniom związanym z transformacją energetyczną. Trzeci obszar to jest budowanie bardzo szerokiego marketplace'u, w którym ci, którzy mają potrzeby realizacji serwisu, usługi bądź zakupu produktu, w sposób pewny, gwarantowany będą mogli znaleźć partnera.